Jesteśmy na targach Retail Trends 2025, a w naszym studio wyjątkowy gość, pan Remigiusz Czernecki, wiceprezes zarządu Grupy Kapitałowej Specjał. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Na sam początek chciałem się zapytać o miniony rok, o 2024 rok i o to, co udało się wam w tym roku osiągnąć, jakie cele zrealizowaliście i jaki on w ogóle był.
No 2024 rok, podobnie do tych poprzednich, to nie był prosty rok dla rynku generalnie, ale jeżeli chodzi o Grupę Kapitałową Specjał, to my cały czas idziemy w tym trendzie dynamicznego rozwoju. Udało nam się osiągnąć przychody ze sprzedaży ponad 3,5 miliarda. Ja może powiem, jakby to 3,5 miliarda bez punktu odniesienia, może to mało znaczy. Natomiast kiedy Grupa Kapitałowa Specjał w 2019 roku ogłosiła swój plan dynamicznego rozwoju, to w 2018 jako bazę mieliśmy lekko powyżej miliarda. W związku z tym pierwszy krok, te pierwsze 3 lata to było podwojenie biznesu do 2 miliardów, a kolejne 3 lata no, chcieliśmy znowu ten krok zrobić większy i udało nam się osiągnąć 3,5 miliarda, więc praktycznie w ciągu 6 lat 3,5 raza z okładem zwiększyliśmy biznes. No i patrząc na to, w jakich to się działo okolicznościach, bo przecież wiemy, że plan ogłosiliśmy w 19, w 20 pandemia, 20, 21 pandemia, 22 kolejne trudne wydarzenia związane z wybuchem wojny na Ukrainie. W 24 roku wojna dyskontów, która jednak ma duże znaczenie, jeżeli chodzi o poziom osiąganych marż w ogóle w rynku. To są trudne lata i w tych trudnych latach cały czas staramy się dość zwinnie odpowiadać na potrzeby rynku, cały czas staramy się inwestować, rozwijać nasze przychody, ale nie tylko przez akwizycje, bo udało nam się tak naprawdę jedną dużą akwizycję zrobić w tym okresie, bo to było w 23 roku. Kupiliśmy drugiego co do wielkości dystrybutora żywności mrożonej, lodów i ryb w Polsce, spółkę REN, ale tak poza tym to cały czas rozwijamy się bardzo mocno organicznie, więc ten rok 2024, kolejny z niełatwych, wydaje się, że dość dobrze go domykamy, domknęliśmy. Osiągamy oczywiście te swoje plany przychodowe, nasze sieci franczyzowe bardzo mocno się rozwijają. Doszliśmy prawie do 14 tysięcy sklepów w naszych sieciach franczyzowych. Znowu, jeśli cofnę się do tego punktu, w którym zaczynaliśmy nasz plan dynamicznego rozwoju w 2019 roku, tych sklepów mieliśmy około 7400, więc Udało nam się praktycznie podwoić tą liczbę sklepów, więc to też uważamy, że to jest dla nas duży sukces. No i wreszcie jakby oczywiście finalnie podpisaliśmy dokumenty 31 stycznia 2025 roku. Natomiast udało nam się dokończyć cały proces negocjacji zakupu SPAR Polska i to jest też, uważamy, za bardzo duży krok jakby w przyszłość, jeżeli chodzi o grupę kapitałową Specjał.
To teraz zapytam o ten SPAR. Dwa sklepy już w tym roku zostały otworzone nowe.
Tak, dwa sklepy już udało nam się otworzyć pod brandem Spara. Sklepy, które są w ramach naszej organizacji, w ramach Grupy Kapitałowej Specjał. Natomiast my planujemy większość naszych sklepów również przebrandować, tych, które są w naszej grupie i do tej pory były jako sklepy własne, przebrandować na sklepy pod brandem SPAR, ale to oczywiście nie jest jedyny nasz kierunek rozwoju, jeżeli chodzi o tą sieć.
Oczywiście, a już możemy operować jakimiś liczbami? Ile w tym roku szacowaliście, ile będzie otwarć Sparów, czy...
Powiem tak, w styczniu, jak powiedziałem, na koniec stycznia przejęliśmy organizację, która, jak wiemy, bo to nie jest tajemnica, przez ostatnie lata generowała bardzo duże straty. To jest w granicach 100 milionów złotych straty za poprzedni rok i jeszcze wcześniejszy tak samo. Więc tak naprawdę ten rok, rok 2025, jest dla nas istotny pod kątem restrukturyzacji tej organizacji, chcemy jak najszybciej doprowadzić do tego, żeby zniwelować tą stratę i żeby ta spółka przestała koncentrować się na realizacji straty, a zaczęła generować zyski, które oczywiście będzie można reinwestować w rozwój tej organizacji. To oczywiście nie tylko jedyne źródła, bo my planujemy w grupie kapitałowej, że będziemy inwestować około 50 milionów rocznie w rozwój i sieci SPAR. Natomiast w tym roku to jest rok stabilizacji. W tym roku chcemy tą organizację zrestrukturyzować, postawić na koła, na tory prawidłowe, puścić do przodu i w kolejnych latach będziemy planować kolejne otwarcia. W tym naszym planie pięcioletnim jest założenie, że będziemy chcieli mieć 1000 sklepów za 5 lat. 1000 sklepów w marce SPAR za 5 lat.
Dobrze, to zostawimy SPAR i teraz zapytam o inne, jakie cele jeszcze stawia przed sobą Grupa Kapitałowa Specjał na najbliższe miesiące, na ten rok?
No, ten rok tak naprawdę to wzrost przychodów ze sprzedaży, tak? To jest cały czas coś, co nas buduje, kształtuje jakby tą organizację, jest naszym DNA. Chcemy w tym roku, jesteśmy przekonani, że to osiągniemy, przekroczyć 4,5 miliarda przychodów ze sprzedaży. To oczywiście jest dzięki temu, że chcemy się rozwijać organicznie, ale też dzięki temu, że przejęliśmy właśnie Spara i przejmujemy tą całą część dystrybucyjną. Chcemy oczywiście w ramach procesu restrukturyzacji Poukładać dystrybucję w całej naszej grupie kapitałowej, no bo w naszej jakby koncepcji Specjał i Ren to są te firmy, które zajmują się dystrybucją. W związku z tym przejmujemy centra dystrybucyjne Spara. Już 1 marca przejęliśmy centrum dystrybucyjne w Czeladzi, wchłonęliśmy go do Specjału, a 1 kwietnia, czyli praktycznie teraz wchłaniamy, czy zakończy się proces wchłonięcia centrum dystrybucyjnego w Koninku. SPAR już w tej chwili nie ma swoich własnych centrów dystrybucyjnych. Cały Specjał i cały Ren, czyli 30 magazynów tak naprawdę dzisiaj to jest centrum dystrybucyjne Spara w Polsce. W związku z tym to też jest proces, który jakby rozpoczęliśmy. Te przejęcia, wchłonięcia już są, ale oczywiście trzeba będzie w dalszym ciągu układać te procesy tak, żeby jak najbardziej były optymalne, żebyśmy jak najlepiej, jak najsprawniej, jak najtaniej docierali do naszych klientów. To są też duże wyzwania w związku z całym tym procesem włączenia Spara do naszej organizacji. Oczywiście te plany, bo cała restrukturyzacja jest założona na 2 lata, więc tak naprawdę patrzymy teraz w perspektywie dwuletniej, zatem chcemy w ciągu tych dwóch następnych lat, czyli 25 i 26, osiągnąć przychody ze sprzedaży ponad 5 miliardów, 5 miliardów 250 to jest taki nasz plan. Chcemy osiągnąć 16 tysięcy, przekroczyć liczbę 16 tysięcy sklepów we wszystkich naszych sieciach franczyzowych, czyli również w naszym sklepie Livio, w Rabacie Detal i w Sparze. Więc to są takie dosyć, jak zwykle dla nas, ambitne plany, ale no, biorąc pod uwagę to, jaki mamy zespół świetnych ludzi, a też łączymy się z fajną organizacją, ze Sparem, w których też mamy świetnych menadżerów, z którymi chcemy razem ten biznes rozwijać. Uważamy, że ten mariaż da nam bardzo fajne przyspieszenie w rozwoju organizacji.
Dwa ostatnie pytania. Wspominał Pan o wojnie dyskontów. Chciałem się zapytać, w jak dużym stopniu ta wojna cenowa pomiędzy dyskontami oddziaływuje na sklepy waszej sieci i jak zamierzacie odpowiadać na nią?
Ja mam trochę takie spojrzenie, jeżeli chodzi o wojnę dyskontów, że i może niektórzy tego nie dostrzegają, ale o tym mówię i rozmawiam z naszymi partnerami, producentami, bo wojna dyskontów jest moim zdaniem zorientowana na wykończenie polskiego detalu, polskiego detalisty. W 2024 roku widzieliśmy, że ta wojna spowodowała w pewnym momencie odpływ konsumenta, który szedł za produktami niskocenowymi do dyskontów, oczywiście tam realizując swoje potrzeby zakupowe, które są przez te sieci nierealizowane w pełni. W związku z tym trochę po pierwszej fazie ten konsument wrócił do naszych sklepów. Ja uważam, że to jest duże zagrożenie. W tym roku widać, że nie odpuszczają. Pierwszy kwartał to jest Moim zdaniem wzmożenie tej wojny. Dodatkowo kolejni dyskonterzy dołączają się do tej wymiany ciosów i to jest duże zagrożenie, ponieważ to powoduje spadek marży czy w dystrybucji, czy spadek marży w detalu. I my musimy wspólnie z naszymi partnerami, producentami zadbać o to, żeby jednak ten kawałek rynku tradycyjnego, który jak nawet dzisiaj było widać na prezentacjach, on wciąż stanowi 1/3 rynku FMCG, a jeszcze do tego dołączymy supermarkety, to jeszcze więcej. W związku z tym to jest ponad 100 miliardów obrotu i ten rynek trzeba zachować, o ten rynek trzeba walczyć, bo tak naprawdę ten rynek jest o markach producentów, tak? To jest o brandach producentów. My w naszych sieciach, ale nie tylko w naszych, ale w innych sieciach, w innych sklepach z rynku tradycyjnego sprzedajemy produkty markowe. Wiemy o tym, że dyskonty dzisiaj sprzedają wybiórczo część produktów markowych, ale bardzo mocno koncentrują się nad budowaniem marki własnej. Mało tego, duzi dyskonterzy już zaczynają wchodzić w kolejny etap, czyli stają się producentami. W związku z tym zamykają całkiem łańcuch, eliminując nawet tych producentów, którzy dzisiaj są częściowo robią swój biznes, dostarczając marki własne do tych dyskontów. Mamy pełną świadomość, że jeżeli nie utrzymamy polskiego detalisty, polskiego rynku, to będzie to ze szkodą nie tylko dla producentów, ale również dla konsumentów, bo dzisiaj jest walka cenowa, bo trzeba tego konsumenta wciągnąć i wykończyć polskiego detalistę, ale jeżeli się wykończy polskiego detalistę, to jaki będzie powód do tego, żeby dalej utrzymywać niskie ceny? Ceny wtedy pójdą do góry i to będzie z niekorzyścią również dla polskiego konsumenta. Także paradoksalnie ta wojna czy walka cenowa, jak niektórzy ją nazywają, czy promowanie swoich sieci może mieć w perspektywie kilku lat bardzo negatywny wpływ na polski rynek, począwszy od dystrybucji, przez sklepy, przez polskich detalistów, a na koniec również z bardzo negatywnym efektem dla polskiego konsumenta.
Tytułem końca zapytam o wyzwania. Mówił Pan o wyzwaniach w kontekście przejęcia sieci SPAR. Jednym z wyzwań jest wojna cenowa, ale jakie jeszcze takie największe wyzwania, które stoją przed siecią w tym roku?
Ja powiem tak, że trudno <laughs> powiedzieć, jakie jeszcze mogą nas spotkać ciekawe rzeczy. No jak to mówi chińskie przysłowie, obyś nie żył w ciekawych czasach. Także żyjemy w bardzo ciekawych czasach, w których na pewno jedyną pewną rzeczą jest to, że wszystko jest niepewne i bez przerwy coś się zmienia.
My musimy reagować na te wyzwania zwinnie. My musimy reagować i reagujemy poprzez to, że nasza organizacja jest organizacją wbrew pozorom w centrum zarządzania niewielką, tak? Czyli szybko reagujemy, patrzymy na to, co się dzieje na rynku, szybko próbujemy na to odpowiadać, szybko podejmujemy decyzje. Nie boimy się inwestować. Właśnie w tym trudnym czasie, w którym niektórzy nie inwestują ze względu na to, że nastroje konsumenckie spadają, że rosną koszty działalności i tak dalej, to my w tym okresie próbujemy inwestować, ale te wyzwania, które są przed nami, to oczywiście wyzwania związane z tym, żeby dostarczyć naszemu partnerowi, detaliście jak najlepszą cenę, żeby spowodować taki rozwój też narzędzi technologicznych i takie wsparcie dla detalistów, którzy są z nami powiązani, głównie w naszych sieciach franczyzowych, ale też nie tylko, bo przecież do naszych sieci franczyzowych przyłącza się około 1000 sklepów rocznie, więc zależy nam na tym, żeby również inni detaliści, którzy prędzej czy później zakładam, że będą chcieli przyłączyć się do tego typu grup, jak Grupa Kapitałowa Specjał, choćby z tego względu, że my to nie tylko oferta franczyzowa, czyli wsparcie w retrze, w jakiejś technologii, czy w kontakcie z producentem, ale również to zaplecze dystrybucyjne, ten quasi magazyn centralny, który stanowi zaplecze dla przyszłego funkcjonowania detalu, bo w przyszłości detalista, który nie będzie miał, nawet sieć franczyzowa, która nie będzie miała własnych magazynów centralnych, tak zwanych magazynów centralnych, którymi wiemy i w naszej strategii od wielu lat to mówimy, stanie się Specjał i Ręcz, i ta część dystrybucyjna będzie miała bardzo trudno. Tak skonkludując, zależy nam na tym, żeby wspierać detalistów, tych, którzy są powiązani z nami, ale też tych spośród 20 ponad tysięcy sklepów, które obsługujemy, po to właśnie, żeby mieli się dobrze, żeby przetrwali, bo ich dobrostan to jest też dobrostan naszej organizacji, bo liczymy na to, że prędzej czy później też będą z nami współpracować, do czego gorąco zachęcamy.
I tu stawiamy kropkę. Naszym gościem był pan Remigiusz Czernecki. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję Państwu. Do widzenia.
Dziękujemy.